Z tą całą twórczością, proszę Państwa, jest tak, że kiedy nie ma dobrego tła, każde gówno wygląda jak piramida Cheopsa. I trzeba mieć tego świadomość, bo inaczej gubimy się w ocenach i wychodzi z tego jakaś katastrofa. Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Gabriel Maciejewski. Jestem autorem i wydawcą książek i dzisiaj chciałem opowiedzieć o swoim projekcie, jednym z większych, który większość z Państwa zna. Chodzi o projekt Socjalizm i śmierć, czyli trzy tomy książek poświęconych działalności socjalistów, którzy mają w Polsce bardzo dobrą prasę. W mojej ocenie niesłusznie. Czy to jest atak na socjalizm? W zasadzie tak. Przy świadomości, że atakowanie socjalizmu nie ma sensu, dlatego że idea socjalistyczna jest sprzęgnięta z ideą niepodległości, a więc wszyscy socjaliści, czy to będą entuzjaści, czy to będą kanciarze, zawsze mieli, będą mieli dobrą prasę i będzie jakaś siła, która będzie starała się, żeby, żeby zachowali się w pamięci ludzkiej jak najlepiej, a często nie są tego warci. Ten projekt, jeden z moich ulubionych, bardzo masywny i robiący wrażenie, zawiera bardzo wiele elementów demaskatorskich wobec socjalizmu. Od politycznych, poprzez gospodarcze, na artystycznych kończąc. Ja w zasadzie zawsze wychodzę od, od spraw związanych z twórczością, w tym wypadku z twórczością pisarzy oraz wydawców, a także dramaturgów. I może zacznę od tego, bo na tym tle najłatwiej się socjalizm demaskuje i najłatwiej demaskuje się jego intencje. A więc nie będzie po kolei. Zacznę od tomu drugiego, w którym zajmuję się sprawami tak istotnymi jak twórczość Stanisława Wyspiańskiego, jak kwestia spółdzielczości, a także różnicami pomiędzy polskim a ukraińskim ruchem socjalistycznym. No i ludowością. Ludowością, która się nieodmiennie wiąże z twórczością literacką, dlatego że lud prosty to było oczko w głowie i serce w sercu wszystkich socjalistycznych autorów, nawet takich, którzy za socjalistów nie są uważani, jak na przykład Stanisław Wyspiański. Proszę Państwa, wielu z Państwa o tym słyszało, ale wielu nie. Stanisław Wyspiański moim zdaniem na wyrost został mianowany wieszczem narodowym i jego sztuki są, jak mówią Rosjanie, ni pri czym. Ja już o tym wspominałem, ale trzeba o tym chyba powiedzieć jeszcze raz, dlatego że młodzież dręczona jest weselem. Kiedyś jeszcze Wystawiano inne dramaty Wyspiańskiego. Całe szczęście już tego się nie czyni, ale była taka próba parę lat temu, bardzo awangardowy, pochodzący z Chorwacji, a w istocie z Niemiec, reżyser wystawił w Warszawie, może w Krakowie, nie pamiętam, to są nieistotne zupełnie sprawy, sztukę Wyspiańskiego zatytułowaną Klątwa. To jest coś tak absolutnie kuriozalnego, a jednocześnie tak przypominającego produkcje współczesne związane z propagandą no, anty, antynarodową i propagandą antykościelną, jakie są produkowane, emitowane, lansowane dzisiaj, że to włos się na głowie jeży. O czym jest sztuka pod tytułem Klątwa? <laughs> Łatwiej było chyba powiedzieć, o czym nie jest, dlatego że <laughs> charakterystyczną cechą twórczości socjalistycznej jest montowanie, montowanie dzieł z takiej ilości wątków klejonych dowolnie w, w przedziwnych konfiguracjach, że w zasadzie człowiek się już w tym gubi i nie wie, nie wie, co zrobić z tą ilością wzruszeń, które się na niego zwalają, po prostu jak śmieci ze zsypu. I tak samo jest ze sztuką Klątwa Stanisława Wyspiańskiego. Proszę Państwa, pokrótce, <laughs> akcja dzieje się na prowincji, w miejscowości Gręboszów, która to miejscowość dotknięta jest suszą. Ja oczywiście nie wymagam od Wyspiańskiego, żeby on się znał na takich kwestiach jak y, jakieś fluktuacje meteorologiczne, niże, wyże y, oraz y, konsekwencje zjawisk pogodowych, ale domyślacie się Państwo, że nie ma czegoś takiego jak susza w Gręboszowie. No, jeżeli jest susza, to jest w całej Galicji, albo w zachodniej jej części, albo we wschodniej jej części, albo w dolinie jakiejś rzeki, albo, albo po jednej stronie gór, albo po drugiej <laughs> stronie gór. Natomiast susza w Gręboszowie jest zjawiskiem z gatunku fantastyki, nienaukowej bynajmniej. Takiej romantycznej, bo też i chyba tak się tego Wyspiańskiego opisuje, że on w jakimś romantycznym nurcie się mieści, a zresztą. W tym Gręboszowie w związku z tą suszą robi się kłopot, bo nie ma co jeść, więc miejscowi wieśniacy udają się do pustelnika mieszkającego w lesie. Skąd w Gręboszowie pustelnik mieszkający w lesie? Pustelnik z brodą. To może to przemytnik, nie wiem. Bardziej by tak pasowało. Pustelnik z brodą, który, <laughs> który doradza im złożenie ofiary, a ta ofiara ma być złożona z nieślubnych dzieci księdza, który mieszka z kochanką na, na parafii i nie ma serca dla swoich parafian, albowiem pochłonięty jest sprawami rodzinnymi. Więc ja nie będę tego dalej streszczał, proszę Państwa, bo to szkoda czasu. Chodzi o to, że No, takie brednie są tam zgromadzone, a następnie ktoś wierzył, no rozumiem, że sam Wyspiański, ale też ludzie, którzy mu ten pomysł podsunęli, w to, że to odniesie jakiś efekt propagandowy. Nie wiem wśród jakiej publiczności, bo publiczność ludowa, która tam była portretowana, do teatru nie chodziła, a publiczność mieszczańska, która zajmowała się, taki miała kontakt z ludem, że kupowała na targu różne produkty w Krakowie od wieśniaków, którzy przyjeżdżali, między innymi z Gręboszowa, no w życiu by w te idiotyzmy nie uwierzyła. No więc y, to jest charakterystyczny rys twórczości socjalistycznej, że ona nie pasuje do niczego, ale jednak dysponuje budżetem i musi być, przepraszam za wyrażenie, ciśnięta na tak zwanego chama. Podoba się to czy nie. Im mniej ma to związku z realiami, tym gorzej dla realiów. O co chodzi w socjalizmie ludowym i o co chodzi w ogóle w ruchu ludowym? O sformatowanie chłopa. I teraz uwaga, nie tylko o to, ale także o to, żeby uniemożliwić temu chłopu, albo raczej tym chłopom, indywidualne kariery. To nie wiem, czy to jest zrozumiałe, ale to jest bardzo proste, proszę Państwa. Lud kreuje się po to, żeby był ludem i żeby nigdy się nie zamienił w nic innego. I nie daj Boże, nie zagroził pozycji tych osób, które go kreują na ten lud. Do tego stosuje się różne mechanizmy, głównie promocyjne. Jeżeli idzie o początek stulecia, który tutaj opisałem, dwudziestego, no to jednym z głównych mechanizmów kreowania chłopa na chłopa była postać Jakuba Bojko. Jakub Bojko takim trafem szczęśliwym albo nieszczęśliwym pochodził z tego właśnie Gręboszowa, gdzie Wyspiański umieścił akcję swojej sztuki Klątwa i był to tak zwany samouk. I rzeczywiście ten człowiek był szczerze zafascynowany kulturą. On się nauczył sam czytać, pisać, kupował gazety, był wyrobnikiem, gospodarował na jakimś śmiesznym spłachetku ziemi, jednomorgowym chyba, ale stał się bohaterem mediów, jakbyśmy dziś powiedzieli, bohaterem prasy socjalistycznej, bohaterem całego ruchu ludowego, który jest przecież ruchem wcale nie ludowym. No, ruch ludowy to jest ruch masoński, wymyślony w Galicji przez przybyszów z Królestwa, braci Wysłouchów, oparty o nierozpoznane budżety, które owocowały kreacją właśnie jakichś tam periodyków, sztuk teatralnych, książek, następnie kolportowanych wśród ludu, ale przez ten lud nieczytanych. Ruch ludowy i cała propaganda ludowa zakłada bowiem, że chłopi nie mają indywidualnych ambicji.
Że mają tylko ambicje zbiorowe. To jest wielkie oszustwo i wielka nieprawda, dlatego że Jakub Bojko, który był symbolem awansu chłopa, tak, kulturalnego awansu chłopa, zdobył ten, to swoje wykształcenie i awansował na, na kogoś innego, nie z powodu, że utożsamiał się z resztą wsi, ale dlatego, że się od tej reszty odróżniał. On to zrobił dzięki, dzięki, proszę Państwa, swoim indywidualnym zaletom, a nie dzięki temu, że należał do jakiegoś plemienia, kasty czy innej jakiejś grupy wykreowanej przez nierozpoznane siły. Jakub Bojko, jeżeli coś komuś zawdzięczał, to tylko Jakubowi Bojko i Panu Bogu. Nikomu więcej. Ciekawa postać, ja polecam, bo ona jest opisywana przez różnych niedoważonych inteligentów krakowskich w kontekstach no, fałszywych. Ale ciekawa postać, no bo postać jednocześnie demaskująca cały ten absurd socjalistyczno-ludowy, a z drugiej strony no, bardzo tragiczna, albowiem no, ten sukces Jakuba, którego obwożono po Europie, o czym warto pamiętać, pokazywano jako jakiś tam cud i fenomen, nie dał mu chyba zbyt wielu satysfakcji i zbyt dużo szczęścia. Tak to jest z ruchem ludowym <clears throat> w Polsce. I proszę Państwa, skoro się już rozprawiliśmy z propagandą ruchu ludowego, no to pora przejść do zajęć bardzo bardziej praktycznych. No, ruch ludowy to chodzi o co? O wieś i produkcję żywności, tak? No więc yy, propaganda jedno, a spółdzielczość drugie. Yy, spółdzielczość <clears throat> w Polsce, spółdzielczość w ogóle jest wychwalana jako coś niesamowitego. Ja, proszę Państwa, to wielokrotnie powtarzałem, ale jeszcze raz powtórzę. <clears throat> Przepraszam. Spółdzielczość, spółdzielnia bez księdza to gang. Bardzo brutalny. A produkcja żywności to nie są żarty. Jeżeli na przykład wzięlibyśmy mm, takie zestawienie, jak wyglądała produkcja spółdzielcza i organizacja spółdzielczości w Galicji ukraińskiej i polskiej, no to wyjdą tragiczne zupełnie nierówności. Ukraińcy byli mistrzami, jeżeli chodzi o te kwestie. Dlatego, dlaczego? Dlatego, że patronował im Kościół grekokatolicki, który był organizacją globalną, a księża grekokatoliccy i metropolita Szeptycki potrafili załatwić różne poważne kontrakty, nie tylko w Europie, ale także na świecie. Dlaczego ruch spółdzielczy polski przegrywał? No dlatego, że ruch spółdzielczy polski był pod kuratelą socjalistów i socjaliści już bardzo wcześnie, na bardzo wczesnym etapie organizacji swojej zbrodniczej, i antyludzkiej, wymyślili, że trzeba przejąć ruch spółdzielczy. No więc proszę Państwa, jeżeli ktoś się prze... jeżeli, jeżeli gang przejmuje ruch spółdzielczy, to ten ruch przestaje być ruchem spółdzielczym, a staje się ruchem gangsterskim. Jeżeli nie ma tam duchownych w dodatku, to to już jest w ogóle aberracja, która czym może zaowocować? No, po odzyskaniu niepodległości organizacją spółdzielni Społem, gdzie kto zasiada? Najbardziej prominentni działacze yy, socjalistyczni z byłym premierem Moraczewskim na czele i jego żoną. Tak? Tak wygląda spółdzielczość polska. Czyli to jest pewna fasada, pewna przykrywka służąca do kontroli produkcji, do kontroli dystrybucji żywności. A nie muszę Państwu tłumaczyć, bo wszyscy w epoce supermarketów, sieciowych sklepów wiedzą, co to jest dystrybucja żywności i czym to zalatuje. No więc to jest bardzo stare. Te wszystkie manipulacje są bardzo stare i mają bardzo, bardzo ugruntowaną i utrwaloną tradycję w Polsce, która jest oczywiście sprzęgnięta z polityką. Spółdzielczość polska i Polska jako byt polityczny zaistniała, chwilę potrwała, po czym zginęła. Spółdzielczość ukraińska jako podstawa bytu niepodległego państwa ukraińskiego nigdy nie mogła zaistnieć, dlatego że nikt Ukraińców nie traktował serio. To się zmieniło teraz, niedawno, o czym możemy się przekonać naocznie. Natomiast <clears throat> nikt nigdy nie traktował ich serio. O tym można długo dyskutować, natomiast ich ambicje były zawsze bardzo y, duże y, i realizowane z wielką konsekwencją. No natomiast też bardzo konsekwentnie niszczone. Y, O czym warto, warto pamiętać. Proszę Państwa, tak wygląda, tak wyglądają aspekty socjalizmu związane z ludowością. Związane z ludowością, których, z których my sobie nie zdajemy sprawy, a które no, są istotną częścią tego. Do czego się posuwali socjaliści, tego całego ruchu. Do czego się posuwali socjaliści? Dzisiaj nam się to nie mieści w głowie, ale w pamiętnikach Adama Pragiera są zupełnie wstrząsające fragmenty dotyczące tego, jak socjaliści zajmujący się spółdzielczością, która służyła oczywiście do tego, żeby wyduszać z, z tej dystrybucji jakieś pieniądze służące na zasilanie działalności terrorystycznej, no to mamy opis w tych pamiętnikach Pragiera, jak się socjalizm rozprawiał z dystrybucją żydowską na prowincji, konkretnie w Ćmielowie. To są znakomite opisy, jak, jak Pragier rozwijał, rozwijał spółdzielczość socjalistyczną na prowincji. Przyszli do niego miejscowi żydowscy gangsterzy kontrolujący całą dystrybucję i powiedzieli: panie Pragier, no, Musimy się rozmówić jak poważni ludzie. No, nie, nie można w ten sposób. My też chcemy żyć. Na co pan Pragier wyciągnął rewolwer i wytłumaczył yy, przybyłym przedstawicielom K H U, jakie porządki teraz nastaną i kto będzie jadł i z której miski, a także jak wielką łyżką. Yy, dzisiaj to są rzeczy nie do uwierzenia, tych pamiętników się nie wznawia. No ale proszę Państwa, no to są rzeczy najważniejsze, tak? Produkcja, dystrybucja, kolportaż yy, propagandy. Yy, to są sprawy najistotniejsze. Natomiast my tego nie widzimy. Dlaczego? Dlatego, że nikt nam nie tłumaczy, jak wyglądało zaplecze ruchu socjalistycznego. A co my oglądamy zamiast tego? No to o tym Państwu opowiem w następnym odcinku. Bardzo dziękuję. Po kolei. To jest żegluga parowa na Wiśle, szalenie istotna sprawa w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Tutaj najwybitniejszy chemik polski drugiej połowy dziewiętnastego wieku, Jakub Natanson, po którego śmierci Wincenty Niewiadomski, ojciec Eligiusza, napisał taki no, bardzo poważny artykuł żałobny. Tutaj mamy instrukcję, jak z buraka cukrowego zrobić bombę, czyli o proces, jak, jak z nitrosachar- nitrosacharozę przerobić na nitroglicerynę, co bynajmniej nie jest jakoś szczególnie trudne. Tutaj mamy Józefa Piłsudskiego i dwie pacynki, czyli dwóch bohaterów powieści Stefana Żeromskiego Dzieje grzechu, czyli Pochronia i Płazy z Płaskiego. W tle Stefan oczywiście. A tutaj mamy zielonego balonika i doktora Żeleńskiego, który się unosi nad ziemią galicyjską <clears throat> z tymże zielonym balonikiem. A tutaj socjaliści dyskutują z żydowskimi kupcami o rozgraniczeniu stref wpływów w małych miasteczkach Królestwa i Galicji. Tutaj Roman Dmowski sprząta resztki po szlacheckiej i królewskiej przeszłości, która mu się kojarzyła z Żydami. Też niezła postać po prostu. A tutaj zamach Siczyńskiego na namiestnika Potockiego.
Tutaj Brzozowski, z którego głowy wyrastają wszyscy dwudziestowieczni opozycjoniści, których znamy z Gazety Wyborczej, ale nie tylko, bo tu jest Antoni Macierewicz. No i jak zwykle fotografia Ignacy Daszyński, Jakub Natanson raz jeszcze, Austriacy Szpicle, Stanisław Brzozowski i broń. Piękne to jest. Witryna księgarni Gebethner i Wolf. Nie powiedziałem